W świecie czołgów rozpoczynam prezentację, chociaż nie będzie ona w każdym kolejnym filmiku, pojazdów 11 poziomu. Zaczynam od szwedzkiego niszczyciela STRV 107-12. To można powiedzieć jest bezpośrednia kontynuacja 10 poziomu, jak i tych wcześniejszych w tej linii. Mamy dokładnie to samo, więc wiemy, czego się po pojeździe spodziewać i w jaki sposób grać. Natomiast chciałbym tutaj przy okazji tej bitwy powiedzieć o czymś troszeczkę innym, bo jestem zaskoczony tym, jak Wargaming rozwiązał kwestię w niektórych pojazdach 11 tieru. Mam tu na myśli to, że ten nowy, wyższy tier został wprowadzony, jak mi się wydaje, po to, żeby zaprezentować unikalne pojazdy, unikalne przez to, że będą miały dodatkową umiejętność, dodatkową cechę, która będzie je wyróżniała i poprawiała komfort graczy. Tutaj jest zasadne pytanie, czy tak jest w tym przypadku. Od razu Wam odpowiem, że nie, ponieważ ten tryb, do którego sobie możemy przejść po włączeniu trybu ostrzału, czyli tryb bunkra, wtedy trzeba przytrzymać trochę dłużej ten guzik, który nam służy do wchodzenia do trybu ostrzału. Ten tryb ma nam jeszcze bardziej poprawić celność działa, w zamian za to, że praktycznie nie możemy się poruszać, ponieważ mobilność to jest chyba 1 km do przodu i chyba w ogóle do tyłu nawet nie da rady jechać. Czy to się sprawdza? Moim zdaniem kompletnie się to nie sprawdza. Jest to tak jak w niektórych innych 11 tierach umiejętność nietrafiona, umiejętność zrobiona w taki sposób, że nie jest ona praktyczna do wykorzystania w czasie bitwy. Zajmuje to kilka sekund, musimy sobie tam odpowiednio się tym po prostu poczekać na włączenie tego bunkra, natomiast nic nam to ciekawego nie da. Działo jest w trybie ostrzału wystarczająco skupione. Ja gram zawsze tylko przełączając się między trybami jeżdżenia i między trybami ostrzału. Także tutaj, jeśli chodzi o umiejętność na tym 11 tierze, ja mówię nie, jest ona niepotrzebna i jeżeli by wprowadzać, to jakąś inną lub w ogóle żadnej nawet nie wprowadzać i po prostu na przykład ten tier wzbogacić o większe uszkodzenia, czy też większą penetrację. Dobrze, to jest omówiona umiejętność, teraz już co do samej bitwy. Jest to klasyczna gra niszczycielem. Na początku kampimy w krzaku, następnie jeżeli widzimy, że bitwa nam się fajnie rozwija, nasza drużyna osiąga jakieś tam dobre rezultaty, przejmujemy mapę, to robimy wjazd do przodu, najlepiej sobie jeszcze z flankowaniem, tak żebyśmy nie ryli się całkowicie już pod przeciwników, ale jeszcze zostawiali sobie szansę na spokojne snajpienie. Ja tutaj nieco ten schemat łamię, ponieważ widzę, że albo ich dojedziemy, albo oni się wymkną nam z zasadzki i próbuję za wszelką cenę podjechać jak najbliżej rywali, żeby ich wykańczyć, tym bardziej, że widzę, że tutaj niektóre czołgi już są sporo obite. Trochę plan mi skomplikowało to, że Patton ma już mało życia i jeszcze teraz jest dojeżdżany przez Imbatable. Muszę skorygować swoją pozycję i staram się, chociaż to bardzo trudne, bo są tu budynki, wykorzystać to, że mam na dużą odległość celne działo. Analiza tutaj trwa i oczekiwanie na to, że ktoś mi wyjedzie za tych budynków, ponieważ chciałbym bardzo szybko rozpocząć to strzelanie. Mam 0 na liczniku. Natomiast no, sytuacja się coraz bardziej komplikuje, bo te moje czołgi już albo zginęły, albo są pasywne, już nie posuwają się do przodu, także ja teraz już kombinuję no jak mogę. Jeżeli nie byłem w stanie strzelić z tamtej pozycji, to zmieniam tryb najeżdżenia, jadę w drugą pozycję. Cały czas mam na myśli to, że Imbatable jest po mojej lewej stronie i może tutaj zacząć strzelać, chyba że ja go pierwszy wysnajpię. Tutaj troszkę roboty dobrej wykonuje ten Leopard, który jest już na ogryzku, bo on będzie mi ładnie tą linię rozciągał ataku, także jesteśmy we trzech teraz. Ja mogę sobie ze środka teraz strzelić. Mam z jednej strony Leoparda, z drugiej obiekta 432U i tak też się dzieje. Wykańczam Taschenratę i wreszcie zaczynam robić coś w tej bitwie, bo naprawdę wydawało mi się, że ta runda będzie kompletnie stracona. To trzeba przyznać, że niszczyciele są pojazdami sytuacyjnymi i będziemy mieli rundy stracone, ponieważ tak się bitwa ułoży, że nie będziemy w stanie wpłynąć na jej przebieg i zmienić losów rywalizacji. To nie jest czołg tak uniwersalny, tak szybki, że możemy nim robić naprawdę fajne rezultaty, na przykład błyskawicznie zmieniając w ciągu jednej rundy flankę, powiedzmy raz czy nawet dwa razy. Ale tu jeszcze nie będzie nic straconego, dlatego Wam tą bitwę pokazuję. Rozpoczynam teraz sobie jeżdżenie, a powiem Wam, że tak samo ten czołg jeździ fajnie do przodu i do tyłu, tak szybko jak i ta dziesiątka. Rozpoczynam sobie teraz próbę pilnowania alejki, bo liczę na to, że ktoś tutaj będzie wyjeżdżał. Mam tutaj taką możliwość, że jakiegoś ogryzka trafię, a teraz przy remisie muszę się skupić na dobijaniu wrogów. Tu nie ma po prostu co walczyć o jak największy damage, tylko trzeba kończyć lufy. Taki mam też plan. Rozkładam się w tryb ostrzału i widzę co? I widzę, że będę musiał walczyć, bo jednak mi nie wyjeżdża ogryzek, tylko wyjeżdża mój bliźniak któremu daję gąskę, ale rozpoczynamy walkę 1 na 1, kto ma więcej życia, ten wygra, bo celować i trafiać to i tak będziemy, choć akurat mi się udaje zrobić blokadę i złapać to na gąsienicę, więc mogę mu oddać i po prostu wiem teraz, że dzięki temu, że na początku bitwy zachowałem punkty wytrzymałości, to ja jestem górą w tym pojedynku. Sytuacja powolutku nam się klaruje. Może mi się uda właśnie w tej alejce, tak cały czas tu czekałem, że ktoś wyjedzie, żeby go tutaj pacnąć na większą odległość, no ale no niestety nic się takiego nie dzieje. No trudno, TR-803 jedzie coś tam spatrolować do przodu, może kogoś wykryje, no faktycznie wykrył. Natomiast czy coś z tego będzie? No na razie nic nie będzie, obiekcik go zdjął i ja po prostu obejdę się smakiem. No ale nie mogę stać znowu tak długo na tej alejce, bo jak nie strzelę, no to któryś tu wyjedzie i mnie skasuje. No to trzeba znowu szukać jakichś innych możliwości. Jaką mają możliwość, no to albo tutaj cały czas stać w jednym miejscu i czekać na okazję, albo po prostu zacząć działać. Nie obracam się, tylko cofam, ponieważ jest to bardzo szybkie, więc mogę to wykonać i jadę na końcówkę mapy, bo tak mi się wydaje, że nie będzie już tutaj nic do ugrania. Oni jeżeli przyjadą, to mogliby mnie tam objechać tymi uliczkami, więc wolę sobie cofnąć na koniec mapy. Może coś fajnego mnie tutaj spotka. I faktycznie spotyka mnie. Wyczaiłem tutaj obiekcika. Rozpoczynam pojedynek z obiektem 140. Tutaj są dwie możliwości, to jest wiadomo. Albo gość jest doświadczony i będzie mnie próbował postawić na gąsienicę i objechać, albo on jest niedoświadczony i będzie strzelał stojąc frontem, ewentualnie uciekał. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Zmiana trybu na tryb ostrzału i oczywiście nie korzystam z tego bunkra, o którym wam powiedziałem, że jest beznadziejny. Tutaj dla mnie ta mała mobilność jest ważna i ważne jest to, żeby cały czas stać frontem, żeby tą płytę frontową mieć skierowaną do przeciwnika. Już teraz widzę, że on jest niedoświadczony, bo mnie nie próbuje gąskować, tylko ucieka, więc ja postaram się to wykorzystać i postrzelać. No teraz mi się to jeszcze nie udało, ale tutaj jeszcze nic straconego. Fajnie, mamy 13-12, jest szansa na wygraną. STRV 107-12, pojazd o genialnym kamuflażu, którego jednak w tej bitwie nie skorzystałem, ale za to skorzystałem z okazji, że przyjechał mi tutaj X7, on mnie trafia, ja go trafiam, ale tylko na razie z trakiem, natomiast myślę, że tu będzie spokojnie szansa przy moim DPM-ie na jego zniszczenie. Tak też się dzieje, to już trzeci mój frag. Także podsumowując już, no powiem Wam, że to jest to samo co dziesiątka, umiejętność jest nieprzydatna, beznadziejna, kamuflaż jest genialny, celność jest super, prędkość jest super, odbijanie pocisków jest super, choć akurat nie w tej bitwie Wam tego nie pokazałem, natomiast naprawdę mamy tutaj być czego zadowolonymi, ale nie liczmy, że umiejętność nam się przyda. Dziękuję.